Siema, witajcie, to znowu ja, Artur 10 na kanale, w kolejnym materiale. Dzisiaj pokażę wam kolejną paczkę żołnierzyków do ocenienia. Dawno tej serii nie było, więc postanowiłem ją teraz nagrać. I taka mała informacja. Zawsze na moim kanale były żołnierzyki, które są fajne. Nigdy nie było poniżej 7. Tak. Poza tą najnowszą częścią. W tej najnowszej części były tylko 6,5 na 10, takie naciągane. No, ale te żołnierzyki będą jeszcze gorsze od tych poprzednich, więc bez dłuższego wstępu zapraszam do oglądania. Military Super Action. Tak wygląda tak paczka. Niby takie fajna ścianka, ale tak naprawdę chujowa. No dobra, tak po prostu powiedziałem, ale ona na serio będzie taka. Zobaczycie za chwilę. Nic dziwnego, że kosztowała tylko 12 zł. Normalnie pewnie kosztowała tylko 4 zł ta paczka żołnierzyków. Więc dobra, no to już ten ekran niech zniknie, a ja już przystąpię do oceniania. O, tak wygląda paczka. Powiem wam, to są najgorsze żołnierzyki ever. Patrzcie, jakie są. Widzicie? Ja już byłem ofiarą takich dwóch paczek z takimi żołnierzykami. Tylko że tamte żołnierzyki miały gorszą barwę, a ta w sumie ma jakąś lepszą barwę. No zobaczmy, jak to się prezentuje. Dobra, oczywiście z tego można zrobić podstawę. Z tego, tak jakoś stoi. A tutaj te żołnierzyki. I zobaczcie, jaka najgorsza paczka żołnierzyków. Nic nie ma. Żadnych pojazdów. Nic a nic. Żadnych pojazdów, są tylko jedynie same żołnierze. I to jest takie badziewne, takie długie, takie kurde, jakieś takie dziwne, takie normalnie kurde ten, ale jest jedna trochę zaleta tych żołnierzyków. A mianowicie taka, że w sumie barwy są fajne tych żołnierzyków. Stoją w sumie też nawet, stoją. Tak, się nie przechylają, tak. Za chwilę wszystkie postawię. O, ten chyba nie stoi. Zobaczmy, nie, stoi też, ale jakoś tak nie wiem. Chociaż w sumie patrząc, no stoją jednak te żołnierzyki. Ten w ogóle jest wyblakły. Zobaczcie sobie od tego, widzicie? Jest trochę wyblakły ten żołnierzyk. To tak.
Tutaj taki ten, taki o. No i tutaj jest taki, co ma granatem. A to nawet nie wiem, co to jest, co on trzyma, nóż jakiś czy co? Nie wiem, właściwie nie wiem, co on trzyma. No napiszcie, co on trzyma, bo ja nie wiem po prostu. Tutaj jest taki o, jeszcze, no. Taki o. Taki. No i w sumie, no, zobaczmy. Takie. Taki. No i w sumie jeszcze tutaj mam kilka takich. W sumie, patrząc, to dużo tych żołnierzy jest. No. Nie wiem, czy ktokolwiek ten film ogląda poza tam 8 osób. Nie wiem, no bo w sumie teoretycznie 300 moich subskrybentów to Czesi, bo za te muzyki. Dobra, nieważne. No i w sumie żołnierzy tych, widać trochę dużo nawet tych żołnierzy. Mi się wydaje, że mało jest tych, no żółtych, więcej jest tych zielonych. Ale w sumie zaletą tego chociażby jest taka, więc widzicie, jak się trzymają? Zobaczcie. No dobra, trochę się jednak odłamał. No i już po tym. No dobra, taki trochę dziwny. Ale zobaczcie, jakie wyglądały żołnierzyki tamte poprzednie, które kupiłem je ostatnio. Patrzcie, jak ten wygląda żółto. A zobaczcie sobie na tego. Widzicie? Ładny kolor nawet. A ten, patrzcie, taki żółty, jak jakiś Chińczyk, nie wiem. Taki też zielony był drugi, taki drugi kolor to zielony, a taki strasznie taki zielony, taki bardzo przerysowany zielony. Nie taki jak ten, taki bardziej ciemnozielony, taki realistyczny, tylko taki beznadziejny. A patrzcie, jak on się szybko się złamie, patrzcie. Chociaż on, w sumie nie wiem, czy łamanie tych żołnierzyków jest ten, patrz na to, ten chociażby się tak trochę trzyma. I noga mu się tylko złamała. A ten go jakoś łatwo złamałem nóżkę, a patrzcie, niby się trzyma, no. W sumie, ale złamałem już nóżkę i już te chyba żołnierzyki pójdą do śmieci. Karabin jest te. No i tak ogólnie powiem wam jeszcze historię tamtej paczki. Mianowicie to było tak, że ta paczka posiadała pojazdy i takich dużych żołnierzy. Ale wiecie, jakie te pojazdy były? Zgadnijcie. Takie małe, że na takich małych żołnierzyków pasują tylko. A tamte żołnierze są tak duże, że nie mieszczą się do tych pojazdów. I to było strasznie dziwne, taka składanka różnych rzeczy. Bez sensu. Tamtą paczkę bym tylko dał 4. Zwłaszcza, że żołnierze są takie. A ta paczka żadnych nie ma rzeczy. Są tylko same żołnierze, nic nie ma, nic, kompletnie nic, 0, 0. No i jest jednak jedna zaleta tej paczki. Gdyby żołnierze wyglądały tak jak te, o te, To by dostały pół na 10, to znaczy to 0,5 na 10 by dostały. Ale dzięki temu, że te żołnierze są nawet takie bardziej lepsze, takie lepsze kolory mają i w sumie takie nawet stoją, bo tamte to ciężko stały nawet, bo nie wiem, tamte żołnierze się kiwały, a te nie kiwają się w sumie tak bardzo. Widzicie, tak stoją normalnie, bez problemu. To dostają ode mnie 2, ale takie naciągane będzie, ale i tak to coś niż te badziewne chińskie. No i tak ogólnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dobijemy tam 8 łapek w górę, bo zawsze tyle dobijacie. I cześć, siema w następnym odcinku. I siema.